A co jeśli powiedziałbym wam, że wszystko to, co do tej pory widzieliście na kanale Team Natural, to dopiero początek? Co jeśli powiedziałbym wam, że te wszystkie vlogi, filmy miały służyć do tego, żeby nabrać doświadczenia do zaczęcia czegoś nowego? Co jeśli powiedziałbym wam, że jeśli pokochaliście vlogi, to nowa seria będzie wam dawała naprawdę wiele radości i wiedzy. Mam ciarki na plecach. Następny film, który zobaczycie na tym kanale, uwierzcie mi, zmieni wszystko. Jeśli chodzi o moje życie, to mógłbym powiedzieć o nim wiele rzeczy, ale niewątpliwie kluczową wartością jest wiara, przyjaciele, rodzina. Ale jeśli miałbym powiedzieć, co jest najważniejsze w takiej drodze do spełnienia, w drodze do walki o moje marzenia, to jasne, etyka pracy, zaangażowanie, poświęcenie. Ale najważniejszą rzeczą jest to, że nigdy się nie poddaję. Never quit. Never.
Myślałam, że powiesz wiara, Karolina, rodzina, przyjaciele. <laughs>
Wiara, jak? Karolina?
Rodzina i przyjaciele.
Wiecie co? To jest poprawna kolejność.